Siema. Kolejnym punktem na mapie jest miasto Bonn i jego okolice, albo okolice i miasto Bonn, bo w sumie ja bym chyba w tą drugą stronę poszedł. Do miasta Bonn zejdziemy z autostrady A3 pomiędzy zjazdem 33 a 34. Tam jest taki fajny parking, na którym się można spokojnie zatrzymać na weekend. Ja jednak proponowałbym wbić się do miasta. Jest tam taka fajna strefa, na której się można zatrzymać. Jest tam DPD, jakaś poczta, chyba DHL też. Jest też firma, która zajmuje się obróbką aluminium i w sumie ta firma jest najfajniejsza, bo tam na bramie pracuje Polak, który ma ogromną wiedzę na temat miasta Bonn. No i też jak się jest oczywiście dla niego miłym, no to on na pewno pozwoli nam skorzystać z łazienki i ogólnie zawsze można sobie gdzieś tam pogadać, dowiedzieć się czegoś fajnego o miejscu, w którym jesteśmy i gdzie powinniśmy się na pewno udać, tak? Bonn jest sporym miastem. Kiedyś to w końcu była stolica Niemiec. No i mieści się nad Renem, a wydaje mi się, że wszystko co nad Renem jest naprawdę warte zobaczenia, warte odwiedzenia, ponieważ ta rzeka naprawdę dawała kiedyś multum możliwości rozwojowych i naprawdę sporo tych miejsc, zamków, zabytków mieści się właśnie nieopodal tej rzeki. Przez miasto Bonn również proponuję na pewno przy tej rzece się przejść wieczorem, ponieważ tak jak chyba każde miasto ma swoje życie za dnia, tak ma też swoje życie wieczorem w nocy i te dwa życia są zupełnie inne. Tam skąd pochodzę, moje miasto jako tako zipie w ciągu dnia, w nocy niestety, ale jest w nim tyle życia, co na cmentarzu. Tak więc no mnie gdzieś tam w sumie chyba kręcą trochę miasta, które naprawdę tętnią życiem po zmroku. Za dnia w Bonn na pewno warto odwiedzić dom Beethovena, oczywiście jest tutaj jakaś katedra, są jakieś muzea, wiadomo, no jak to w każdym większym mieście. Jest też coś fajnego. Miasto Bonn to również miasto, z którego się wywodzi Haribo. Więc jest też oczywiście dosyć spory sklepik Haribo z cukierkami naprawdę z wielu chyba epok. I oczywiście można wyjść z dosyć sporą torbą słodyczy. Z parkingu tego właśnie w mieście do centrum zrobimy jakieś 3 km, to jest maks. I I na to w sumie spokojnie wystarczą nam nogi. Można również wyjść poza strefę komfortu, można troszeczkę się powspinać po górach, po górkach. Ja wybrałem rower. Możliwe, że droga pieszo byłaby też ok, gdybym skorzystał z takiej kolejki, która nas wciąga na pierwszą górkę, która w sumie chyba jest najcięższa do zdobycia. Ja rowerem tam zrobiłem 70 kilometrów i myślę, że spokojnie można by to było skrócić do jakichś 20, gdybym opuścił jazdę gdzieś tam jeszcze z tyłu tego całego siedmiogórza, ale jednak rower to rower i można zawsze tych kilometrów po prostu natrzaskać więcej, zobaczyć dużo, dużo więcej rzeczy, dużo więcej widoków gdzieś tam sobie zobaczyć. Tak więc albo rowerem, albo kolejką wbijamy się na pierwszą górkę, gdzie jest chyba w sumie najbardziej zachowany zamek z całego tego siedmiogórza, najbardziej wyeksponowany i najbardziej zadbany. Jest multum eksponatów, multum książek starych, starych mebli. Cały zamek jest po prostu, no bajka, bajka. Zamek ten jest gdzieś powiązany z legendą, trochę baśnią o Rolandzie Lwim Sercu. Jeżeli ktoś się gdzieś tam interesuje, to tam wie, tam róg Rolanda i tam inne dziwne rzeczy. I ten róg tam oczywiście jest, spoczywa tam. Jest to pierwsze miejsce w sumie, w którym można się gdzieś tam posilić, napić piwka, jakiegoś winka i popatrzeć sobie na Bonn, bo całe miasto praktycznie mamy cały czas u swoich stóp. Cały czas można je gdzieś oglądać z różnych pułapów, z różnych kątów, co też na pewno no jest fajne po prostu. Z tego pierwszego zamku idziemy już do troszeczkę wyżej, nie jakoś mocno. Trasa rowerem tak naprawdę chyba najcięższa była dotrzeć do tego pierwszego zamku. Tam naprawdę było praktycznie cały czas 45 stopni, a dalej już stopniowo gdzieś tam się wchodzi, są jakieś wypłaszczenia. Dalej już mamy ruiny.
Z też barem, który jest umieszczony w starym klasztorze, do którego ten Roland kiedyś tam, jakaś jego laska tam była zamknięta w tym całym klasztorze, a on musiał być w zamku wyżej i to była jego kara, że on nie mógł tam zejść do niej, czy coś. Dalej już sobie schodząc troszeczkę niżej, bo w sumie ten zamek, te ruiny są najwyżej. Stamtąd mamy już widok na całe Siedmiogórze, gdzie tych górek to tam naprawdę nie jest 7, tak? To tam jest po prostu całe pole rozsiane górami i można sobie to gdzieś tam popodziwiać. Jest też oczywiście mapka, tak, nazwy wszystkich tych miejsc, które tam są, które jeszcze warto się przejść, przejechać. Natomiast no to już po prostu na jednodniową wycieczkę rowerem to raczej już nie dla mnie, może elektrykiem, tak, ale jednak no ja wiem, co czułem po tych 70 kilometrach. To nie było miłe. Zjeżdżając już troszeczkę w dół, warto na pewno zatrzymać się przed takim fajnym balkonem. Ten balkon, on jest wzięty w sumie znikąd. Tam nie ma żadnych, nie wiem, ruin dookoła, nie ma żadnego opisu, skąd ten balkon się wziął. Po prostu ktoś sobie na górce zrobił tarasik, balkonik z widokiem na całe miasto. Jest to chyba najniżej położone takie miejsce, z którego można właśnie podziwiać dosłownie całe miasto, cały ten zalew Renu, to tak, tam było też takie rozwidlenie tej rzeki. No bajka, po prostu ja tam usiadłem sobie na poręczy i naprawdę mogłem po prostu odpocząć, zrelaksować się, złapać troszeczkę wiatru i popodziwiać to, co przede mną. Zjeżdżając już dalej, niżej, w stronę miasta, napotykamy na stary klasztor, który wydaje mi się, że dalej jest prowadzony troszeczkę przez jakieś tam siostry zakonne. Nie interesowałem się, co to było za wyznanie, jakie to były siostry i w ogóle. No ale wchodzi się przez taką dosyć ciekawą bramę. Jest wielki, wielki dziedziniec, gdzie tam kiedyś na pewno były jakieś konie i inne dziwne rzeczy karmione.
Dalej mamy w sumie kawałeczek parku, w którym można sobie usiąść na ławeczce z książeczką, z tym barkiem pewnie, no bo jednak jesteśmy na terenie klasztoru, to z piwkiem byłoby ciężko, albo przynajmniej nieodpowiednio. Natomiast no, można sobie usiąść i popodziwiać coś, co w sumie było dla mnie mega dziwne, ale też brakowało mi tam opisu, co to jest, bo wyglądało to tak naprawdę jak kawałek kościoła, ale było to zbyt równo odcięte, żeby to na przykład gdzieś sobie móc wywnioskować, że na przykład tam pieprznęła jakaś bomba i został tylko i wyłącznie kawałek, gdzie był ołtarz. Ale no mogło to też być troszeczkę tak, że po prostu wybudowali ołtarz, to co tam jest za ołtarzem, a cała reszta po prostu widowni chyba siedziała sobie pod chmurką. I tyle. I też fajnie. Takie pół kościoła sobie ktoś postawił. No i stamtąd już tak naprawdę zjeżdżamy w stronę miasta. Mamy w nogach 70 km na rowerze, więc już jedziemy troszeczkę w stronę domu. Ja tą wycieczkę robiłem w niedzielę. Wiadomo, jak to w Niemczech, tak? Muzea wszystkie są pozamykane, więc no chyba w sumie starałem się dostać do Muzeum Technologii Nowoczesnej, no ale jednak było zamknięte, więc niedziela to na pewno jest zły dzień na takie rzeczy. Tak samo jak sklep Haribo też jest w niedzielę nieczynny. Na szczęście ja tam do tego miasta jeździłem z towarem, więc byłem tam parę razy i do sklepu Haribo po prostu już sobie wyskoczyłem w dniu, kiedy byłem tam na przykład w czwartek. Bo jest to miasto bardzo fajnie skomunikowane w ogóle, bo on na rower, tam jest więcej ścieżek rowerowych niż asfaltu dla ciężarówek, więc no naprawdę rowerem można to miasto zjeździć całe. Z parkingu tego, który jest przy tej strefie, też oczywiście mamy dostęp do stacji benzynowej, która jest zaraz obok, mamy dostęp do sklepu polskiego, jest Lidl bardzo blisko, no jakaś piekarnia, bar zaraz obok jest, ale to tak naprawdę obok, że to jest 30 metrów, jak się ktoś stamtąd po prostu wyturla z tego baru, to bardzo prawdopodobne, że do ciężarówki po prostu się dotoczy.
Tak więc miejscówka jest naprawdę spoko. I w sumie tyle. Tyle o mieście Bonn. Siedmiogórze na pewno jest warte odwiedzenia, bo ja w sumie będąc na Siedmiogórzu zaraziłem się troszeczkę tą ścieżką Rolanda. Jeżeli ktoś troszeczkę jeździ gdzieś tam w stronę Koln i tych okolic, to na pewno w lasach widział znaczki właśnie, że to jest ścieżka Rolanda i na pewno jeszcze wejdzie filmik, gdzie też o tym Rolandzie będzie troszeczkę powiedziane, bo jest to naprawdę fajna ścieżka, jeżeli się rozchodzi o zamki. Tych zamków naprawdę jest kupa, ścieżka jest fajna. Kolejny filmik będzie raczej właśnie o ścieżce Rolanda koło wulkanu. Tak, w Niemczech jest jakiś wulkan, niestety zobaczycie, jak on wygląda dopiero w następnym materiale. I tyle. Podsumowując, Bonn na pewno jest warte odwiedzenia. Na pewno warto tam spędzić więcej niż jeden dzień, bo ja bym chętnie po tych lasach i po tych górkach pokręcił się jeszcze trochę. Samo miasto, no warto by tam na pewno być w sobotę, bo jednak właśnie te muzea, gdzieś tam atrakcje takie główniejsze tego miasta są po prostu zamknięte w niedzielę. Tyle, ale życie toczy się przez cały tydzień. My pauzy mamy jednak zazwyczaj w niedzielę, więc musimy korzystać z tego, co mamy. Spacerek po promenadzie przy rzece, no to jest mus, naprawdę mus. Ja akurat trafiłem na tą rzekę, na tą całą promenadę podczas treningu biegowego wieczorem, więc no moje doznania były gdzieś tam jeszcze dodatkowo wzmożone, dużo więcej bodźców dostawałem gdzieś tam z boku i dużo fajniej się biegło. Zwłaszcza, że było płasko, pomimo że dookoła po prostu no, góry. Dla mnie, dla chłopaka nizinnego, gdzie ja mam 3 metry nad poziomem morza, 400 metrów w górę, no to już jest wyczyn. A 400 w górę razy 4 lub 5, no to już się robi no nie lada zadanie. I tyle. Tyle o mieście Bonn. Trzymajcie się ciepło. Piona, cześć.